Raz, dwa, trzy. Na początku proszę się przedstawić.
Petr Lasák.
Z Pragi.
Z Pragi czeskiej, tak?
Po raz pierwszy w Bełchatowie?
Nie, to drugi raz.
To no, takie pytanie musi paść. Jakie wrażenia z pobytu w Bełchatowie? Jakie wrażenia z pobytu w powiecie bełchatowskim? Elektrownia, kopalnia?
<laughs> Jak najlepsze, no. Akurat nie elektrownia i kopalnia, ale ludzie. To jest właśnie najfajniejsza rzecz tutaj. Właśnie ludzie, spotkanie z tymi ludźmi, którzy tutaj są, którzy mnie bardzo w ubiegłym roku już zaskoczyli. Bardzo przyjemnie mnie zaskoczyli, tak bym to powiedział.
No ale w Pradze też są ludzie, w innych miastach też są ludzie. Co jest takiego wyjątkowego tutaj w ludziach w Bełchatowie, w tej ekipie?
Po doświadczeniach z Pragi powiem właśnie jedna rzecz. Nadzieja. Bo to, co się dzieje teraz na dziedzinie, myślę, fotografii w Czechach, to jest... Ja się obawiam, że to jest właśnie koniec tej fotografii, tak jakśmy ją znali. I to, z czym się spotykam tutaj w Polsce, mi daje tą nadzieję, że właśnie będzie tak samo, tak jak właśnie całe życie marzę, żeby było. Bo tutaj są ludzie, którzy jeszcze e, próbują coś robić i e, właśnie ja nie wiem, jak to po polsku wytłumaczyć do, dokładnie, a to jest...
To może inaczej, czy tutaj jest taki lepszy klimat do, dla fotografii?
W Bełchatowie tak. Nie wiem, czy w całej Polsce, ale tutaj w Bełchatowie na pewno.
Mhm. E, czy Bełchatów, rejony Bełchatowa są dla fotografików takim dobrym miejscem? Można znaleźć taką szyb, szybko taką inspirację?
Właśnie ta inspiracja to tych wszystkich ludzi, właśnie wszędzie się da znaleźć, ale tutaj właśnie ta, ta ekipa tych ludzi, która tutaj jest, to jest właśnie inspiracją dla wszystkich, którzy, którzy w tym działają.
Hmm. Skoro to już jest druga wizyta w Bełchatowie, co akurat dla pana tak tutaj mm, zwróciło największą uwagę? E, no, dla wielu fotografików to jest właśnie elektrownia, to jest kopalnia, a może coś, coś innego?
No, elektrownia na, na, na pewno. Elektrownia i ta kopalnia, ja właśnie e, dopiero tutaj sobie uświadomiłem, e, co to jest za e, ogromną rzecz, która tutaj właśnie e, zatrudnia całe to miasto i właśnie daje pracę większości tych, tych mieszkańców. I, e, w Czechach jest tak, też taka kopalnia węgla brunatnego i właśnie jak ja tam robiłem zdjęcia, to nie miałem właśnie doświadczenia w ogóle, co to, co, co to nie wiem, okna po polsku jest to słowo? Nie wiem. Ale jak się spotkałem tutaj z ludźmi, którzy się właśnie na, na tym znają, a to była ta główna rzecz, która mi właśnie poka pokazała, jak to wszystko działa, jak, jak, jak to funkcjonuje, to dopiero wtedy myślę, że mi to pokazało drogę do zrobienia troszeczkę inaczej zdjęć, niż robiłem do tej pory w Czechach.
Panu to.
Hmm? Pan chwali Bełchatów, ale myślę, że wiele osób powiedziałoby, że e, Praga to jest dopiero miasto, gdzie można e, odstrykać, porobić zdjęcia. No trudno się z tym nie zgodzić.
Tak, ale e, wie pan, to jest tak, e, jak e, człowiek zobaczy zdjęcia z Pragi, to jest tysiąc bardzo podobnych zdjęć do tego jednego. A e, tutaj na przykład e, na, w okolicach Bełchatowa zrobiło parę ludzi takie, takie, takie wspaniałe zdjęcia, które właśnie w Pradze nie widziałem.
Dobrze, to tyle. Dziękuję bardzo.
Koniec, dziękuję.